Zaczyna się od marzeń, a potem wszystko zależy od nas. Koncentruję się na celu i daję z siebie wszystko. Wydaje się, że gra jest lekka i łatwa, ale stoi za nią bardzo ciężka praca. Walczę o zwycięstwo ze słabościami i przekuwam je w sukces. Bo najtrudniejszy przeciwnik to my sami. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Natalia Partyka, wielokrotna medalistka Mistrzostw Europy i pięciokrotna złota medalistka Igrzysk Paraolimpijskich, ambasadorką marki Enea.